Cześć wszystkim, z tej strony Radek Chodkowski, humanista na giełdzie. Dzisiaj kolejne nagranie w odpowiedzi na pytania czytelników, na prośby o analizy poszczególnych spółek. Przysłaliście ich dosyć sporo, więc mam nadzieję, że uda się sprawnie to materiał zająć. No i z racji tego, że prawdopodobnie będzie to cykliczna forma nagraniowa, proponuję zrobić mniej więcej stałe terminy, żebyście wy wiedzieli, do kiedy możecie przysłać swoje propozycje i kiedy otrzymacie odpowiedzi. Także ustalmy następująco. Do piątku, do wieczora macie czas, żeby zgłaszać spółki. Ja się tym zajmuję w weekend. Nagranie dostajecie w sobotę albo w niedzielę, w zależności od tego, jak będę dysponował czasem. Czasami będę to nagrywał w piątek późnym wieczorem, więc oczywiście te najpóźniejsze propozycje się mogą nie znaleźć. Proponuję, żebyście składali to na piątek, nie wiem, do 18, tak? Wtedy raz w tygodniu takie nagranie, jeśli mi nic tam wielkiego nie wyskoczy, będzie się pojawiało. Druga rzecz, jak widzicie, jest to troszeczkę inny program. Program, z którego ja korzystam od jakiegoś czasu. O nim więcej będzie w następnych nagraniach, dlatego na razie proponuję, żebyście chwilę się wstrzymali z pytaniami, co to za program. Niedługo, niedługo będzie o nim więcej. Zaczynamy od WIG-u 20. Jest to roczny WIG 20. Widzimy, że on rośnie tutaj dosyć znacząco. Te ostatnie dni, chyba tutaj robiliśmy spółki ciekawe technicznie i generalnie od tego czasu, od przełomu miesiąca, praktycznie od początku idzie w górę. Aktualnie jesteśmy już dosyć mocno, rynek jest wykupiony, tak? Co nie znaczy, że nastąpi gwałtowna korekta, natomiast spodziewałbym się jakiegoś odreagowania tego ruchu wzrostowego. Zresztą widzimy, że te sesje też już te świece troszeczkę hamują. Tu mamy jakąś formę oporu technicznego. W każdym razie myślę, że no na razie można się liczyć z jakąś korektą, ale długoterminowo cały czas trend wzrostowy jak najbardziej jest. Jest to też potwierdzane na indeksie WIG, który no ciągle zmierza w górę. Tak, ciągle zmierza w górę, jeszcze nie przebił poprzedniego wierzchołka, ale wygląda na to, że droga ku temu stoi otworem. Tak więc ja się przełączam na koszyk waszych spółek, spółek, o które mnie prosiliście. Jak widzicie, jest ich całkiem sporo. No i to też będzie konsekwencją tego, ja będę troszeczkę mniej czasu poświęcał każdej ze spółek, ponieważ no nie mogę 10 minut mówić o spółce, jeśli tych spółek jest 20 czy 30. Pierwsza ze spółek Agora. Widzimy całkiem przyjemny ruch wzrostowy, przynajmniej w skali rocznej, ponieważ w skali dwuletniej już to wygląda troszeczkę inaczej. I myślę, że nadszedł czas na jakieś odreagowanie, to znaczy Długi, długi naprawdę tutaj ruch wzrostowy, bardzo dynamiczny i bałbym się w tym momencie kupować akcji. Jeśli ktoś ma akcje, oczywiście jest to bardzo dobra sytuacja, jakiś stop loss można by było spróbować podciągnąć, w zależności od tego, czy kupiliście tutaj i chcecie już tutaj kasować zyski, mniej więcej tam na 10,60 ustawiać stop lossy, czy interesuje Was cały trend i możecie zaryzykować korektę na przykład do 10 zł. Niemniej spółka cały czas w dobrą stronę. Apator, poza tym, że jest problem z płynnością, na razie wygląda na to, że też jest problem z przebiciem tego oporu. On jest cały czas na maksimach swoich, a jak wiemy w trakcie trendów no maksima są przebijane, te poziomy, rekordy są przebijane, więc póki co to, że on tego aktualnie poziomu tutaj nie przebija, nie jest żadną przeszkodą. Niemniej myślę, że za jakiś czas no z pewnością ten poziom padnie. Także póki co cały czas w dobrą stronę. Spółka Betacom, nieczęsto o niej słyszę. No widzimy ruch wzrostowy bardzo, bardzo i jeszcze raz bardzo dynamiczny. Od kwietnia z poziomu 4,50 aktualnie 16 zł. Gdyby ktoś chciał kupować, oczywiście no, są szanse, że to dalej będzie rosło, ale myślę, że taka skala wzrostów nie jest w stanie utrzymać się wiecznie, więc dla posiadaczy długich pozycji raczej widziałbym tutaj możliwość korekty. Dla tych, którzy chcieliby kupić, no, z pewnością stop loss jest tutaj wskazany. Spółka Cinema City, jeśli dobrze pamiętam, o nieco mniejszej płynności, nie jest również w takim trendzie wzrostowym idealnym. Dosyć też taki nieprzewidywalny kurs, to znaczy rośnie, ale taką szeroką wstęgą. Widzimy, że to nie jest taki wąski zakres cenowy, tylko te świece są duże, mają długie cienie. To też wynika z braku płynności, ale aktualnie też dużo się dzieje w tym sensie, że wybicie, jakaś taka korekta schodząca, po czym kolejne trzysesyjne wybicie. No aktualnie też już chyba jest problem z pokonaniem takiego wysokiego poziomu, no ale to jest konsekwencja braku płynności. Na razie w takim szerokim trendzie w dobrą stronę. W przypadku spółki CD Projekt trend wzrostowy jak najbardziej obowiązuje. On co prawda tutaj był troszeczkę bardziej dynamiczny, teraz to troszeczkę spowolniło, natomiast myślę, że jesteśmy przy dolnym ograniczeniu tego kanału wzrostowego i wydawać by się mogło, że ta korekta już też się troszeczkę wyszumiała, ponieważ mamy jeden długi cień, mam nadzieję, że wy to widzicie. Mamy długi cień, drugi długi cień i tutaj już troszeczkę mniejszy korpus, więc co miało wystrzelić, jeśli chodzi o stop lossy, to w tym miejscu myślę, że wystrzeliło. Jest potencjał, żeby to rosło dalej.
Spółka Echo, żadna rewelacja, szczerze mówiąc. Jeśli tutaj było jakieś wsparcie, to aktualnie ono padło na poziomie 6 zł. Co prawda no tutaj ruszyło w górę, ale to są dwie świece, które już przebijają ten poziom, więc znacząco stawia poziom pod znakiem zapytania. Raczej nie widzę tutaj szczególnych fajerwerków. Spółka EcoExport, z tego co pamiętam, z dosyć dobrą historią, co też potwierdza wykres. Aktualnie stabilnie, stabilnie w górę. Szukanie najbliższych poziomów technicznych to jest 50 zł, myślę, jako punkt oporu. Następnie, no dalej to już jest niebo, tak? Ewentualnie tutaj jeszcze tam co do punktu granicy górnego cienia, ale myślę, że w długiej perspektywie z pewnością zachowa się całkiem nieźle. Podobnie Forte. Forte rośnie też od dłuższego czasu, ma za sobą ładną historię i w takich sytuacjach praktycznie zalecam taki zwykłe zagranie trendowe, to znaczy kupić w dowolnym momencie, oczywiście w miarę możliwości bliżej dolnego ograniczenia kanału wzrostowego niż górnego, a jak widzimy aktualnie no raczej jest to blisko górnego ograniczenia. No i po prostu przeciągać stop lossa, tak? Ustawić stop lossa, liczyć, że stop loss nie będzie wykorzystany zaraz na początku, że on się nam zrealizuje w zysku, gdyby sytuacja miała się zmienić. Spółka HAWE z pewnością charakterystyczny poziom techniczny, tak może bardziej obszar niż dokładny poziom, no przyjmijmy, że to będzie ten poziom. I niestety ruch spadkowy, to znaczy wejście w tą formację trójkąta z góry, wejście z góry, co sugeruje, że wyjście z niego będzie dołem. No i również sama tendencja wierzchołków pokazuje, że one są coraz niżej, także ja bym się tutaj spodziewał niestety wyjścia dołem. No, oczywiście może się to zrealizować inaczej, ale na razie szczególnie różowo to nie wygląda. W przeciwieństwie, myślę, do Higieniki, która cały czas ruch wzrostowy, aktualnie napotkała opór techniczny na poziomie 3,50. On tutaj zatrzymał rynek w trzech miejscach. Pewna korekta, ale to jest korekta do linii trendu, tak circa rysowanej i myślę, że jest dobra szansa na to, żeby wyszło górą z tej korekty. Tutaj takie odejście, odgięcie się niejako rynku od tej dotychczasowej tendencji w górę, następnie korekta zatrzymana na linii i też poruszamy się cały czas w stronę trendu.
IMC to jest chyba jakiś Industrial Milk Company, syf. Analizowałem to dla Was w tym miejscu. Jeśli ktoś oglądał poprzednią analizę, to wie, co o niej myślę. Dlatego też no, kolejny ruch potwierdza tylko to, co powiedziałem wcześniej, więc oglądajcie te nagrania, jeśli o czymś już mówiłem, a sytuacja się nie zmienia, no to nie ma sensu pytać o spółkę ponownie. Impex Metal, ruch boczny, jakieś fajne wiadomości, zejście w dół o jakieś 40-50%, następnie powolny powrót i jesteśmy mniej więcej w tym samym przedziale, w którym byliśmy około roku temu. O ile tutaj wsparcie byłoby dobrą okazją do kupna, tutaj przetestowane, tutaj przetestowane, tutaj również, tutaj dało okazję do zajęcia pozycji, to myślę, że teraz jesteśmy bliżej oporu niż samego, no tutaj ciężko jest wyrysować taki krótki opór, ale myślę, że no jest już troszeczkę drogo, tak? Być może faktycznie nastąpi jakieś wybicie trendowe, ale ciężko powiedzieć. No tutaj jest wiele punktów oporu, które można by było przyjąć za obowiązujące i przed rynkiem trudne zadanie. Jeśli miałby je pokonać, no to zobaczymy. Myślę, że krótkoterminowo raczej słabe miejsce na kupno. Spółka Integer też z dobrą historią, nawet bardzo dobrą z tego co pamiętam, i też linia trendu do narysowania taka fikuśna, ale obowiązująca i tutaj obroniona po raz kolejny. Możemy jeszcze to zbliżyć. Obroniona, niemniej też poziom techniczny, można powiedzieć, że to jest formacja, która już się od pewnego czasu po prostu sprawdza, tak? Czyli ona jest formacja prostokąta, ona obowiązuje. Na razie brak sygnałów na to, żeby to miało wyjść górą. Rynek raczej tutaj sprawdził troszeczkę dół. Szczerze mówiąc nie wiem, no tutaj nie podejmuję się prognozować wybicia. Na razie jest to ruch boczny, dopóki nie zmieni się, nie wyjdzie to z ruchu bocznego, no to żadnych innych sygnałów bym nie oczekiwał. Spółka groszowa JHM Dev to pewnie jakiś deweloper. No, chyba raczej deweloper, ponieważ no, tendencja na to by wskazywała również zmiany tutaj sytuacji, jeśli chodzi o sam wykres. No jest problem, tak? Groszowych spółek bardzo nie lubię analizować, ponieważ tamte wykresy wyglądają zupełnie inaczej niż spółek znajdujących się na wyższych poziomach cenowych. Póki co myślę trend No spółka w trendzie wzrostowym, takim dosyć nieregularnym, korekty czasami do poziomów w miarę okrągłych, czasami przebijające, ale szeroko, szeroko temat ujmując, w trendzie wzrostowym. Co innym oczywiście, co innego KGHM. Mówiło się, że nie ma hossy bez KGHM, a tu proszę. Mamy hossę, nie ma KGHM-u. Wiele osób wierzyło w te poziomy, które zostały przebite. Jeśli dobrze pamiętam, one też mają rozciągnięcie tutaj gdzieś na przeszłość. To jest właśnie ten poziom. I nie wygląda to dobrze. To znaczy, co z tego, że wzrosło o te chociażby 10 czy 12%, skoro to jest cały czas ruch spadkowy i mniej więcej trajektoria ruchu spadkowego. Tak więc, jeśli ktoś próbuje kontraktów terminowych, to raczej bym tutaj szukał krótkiej pozycji niż długiej. Spółka Komputronik taka nijaka, też w pewnym sensie ruch boczny. Widzimy, że niby jest jakiś wyższy wierzchołek, ale zaraz po nim jest głębszy dołek. Aktualnie też powróciliśmy do tego zakresu. Można powiedzieć, że to jest zakres między tam 8,50 a 10 zł ze sporadycznymi przebiciami w górę czy w dół. Więc trendowo na pewno neutralnie, krótkoterminowo widzimy, że ruch w górę miał miejsce, jesteśmy bliżej tego górnego ograniczenia, więc też nieszczególnie bym tutaj szukał okazji do kupna. No i LPP, spółka, o której wszyscy słyszeliśmy z kilku względów, przede wszystkim najdroższe akcje, po drugie niedawno były względy podatkowe grane, czyli wyjście z opodatkowaniem z Polski. No i cóż, i chyba to są maksima historyczne. Zdecydowanie są to maksima historyczne, czyli na piątkowej sesji mamy nowe maksima i tak zwane na dwoje babka wróżyła, ponieważ albo opór się utrzyma w okolicach 9500 i wtedy następuje korekta do obszaru ruchu bocznego, który już też zdążył się zaznaczyć, albo następuje wybicie wierzchołka i ruch trendowy w dotychczasowym kierunku, czyli w górę. Szczerze mówiąc nie wiem, natomiast okazja dobra dla zagrań na wybicie z prostokąta, z formacji prostokąta. Ja zdecydowanie bardziej wolę kupować w takich miejscach, można powiedzieć, że troszeczkę niżej, tak? Czyli tutaj, gdzie te, nazwijmy to, korekty się kończą. <laughs> Mennica, nic ciekawego. Widzimy, że od początku 2013 roku jest to trend spadkowy. Pewne poziomy są systematycznie przebijane. Najpierw ten poziom poległ, później powiedzmy, że ten poziom poległ. Aktualnie, zaraz usuniemy ten wskaźnik, aktualnie rynek zniżkuje, no i też te lokalne minima będą niedługo testowane, więc jeśli posiadacie akcje To ja bym raczej je sprzedał. Jeśli ich nie posiadacie, to są na pewno na rynku lepsze okazje do kupna. To samo Midas. Midas, czyli spółka, o której pisałem bajkę o internetowych mędrcach. Nic ciekawego moim zdaniem, ponieważ przede wszystkim groszowa spółka, po drugie taki ruch w dół na pewno niczego dobrego nie wróży. To, że ostatnio o 4,35 wzrosło, no to mnie nie rusza. To mnie nie rusza. Być może niektórzy mówią, że no 4,35, tak, 4% dziennie przez rok to jest tam kilkukrotne zwiększenie kapitału, ale mnie to nie rusza, nic tu ciekawego nie widzę. Spółka MIT, bądź MIT, bądź cokolwiek innego. Też groszowa, więc też nieszczególnie fajna, nie podoba mi się z tego właśnie względu, tak, że groszowa, ale aktualnie ruch boczny, czyli wierzchołek, korekta, nie przebijająca w żaden sposób linii trendu, niższy wierzchołek i znowuż korekta też nie zmieniająca w sposób negatywny sytuacji technicznej. Być może jest to dobra okazja do szukania pozycji długiej z tego właśnie względu, tak? Czyli mamy tutaj wierzchołek, tutaj ten poziom jest obroniony, aktualnie też znajdujemy się zaledwie grosz nad tym poziomem, więc może można zaryzykować ciasny stop loss. <clears throat> Netia. Netia, nie widzę tutaj nic szczególnego. Ona idzie lekko bokiem, te zasięgi świecowe są też takie dosyć nieregularne, widzimy długie cienie, przypadkowe jakieś otwarcia wysoko, zamknięcia nisko, w ogóle nie rozumiem tego wykresu. Długie takie świece, wskazuje to na częściowy brak płynności, ale częściowo też no po prostu ja pomijam takie wykresy, ponieważ ich nie rozumiem. Są sytuacje na wykresach, które rozumiem dużo bardziej. Gdybyśmy chcieli na siłę narysować jakieś kreski, no bo żebyście nie byli rozczarowani, to ja to widzę krótkoterminowo w taki sposób, czyli kanał spadkowy i no i zobaczymy dalej, tak? Ale nic szczególnego. Podobnie Patentus. Myślę, że analiza podobna do Netii, tutaj nic więcej nie jestem w stanie powiedzieć. PG Odlewnie, trend wzrostowy, jak najbardziej zacny, ale płynność ograniczona, więc jeśli ktoś już kupił, to niech sobie trzyma, bo wcale źle to nie wygląda, ale gdyby ktoś chciał kupić, jak również ci posiadacze, którzy mają akcje, niech sobie spojrzą, jak wyglądają widełki zleceń w ciągu sesji i wtedy zastanowią się, czy są w stanie w miarę szybko w razie jakiejś kraksy wyjść z kapitałem z tej właśnie spółki. Obawiam się, że często może to być problematyczne. No Próchnik jeszcze bardziej groszowa niż tamte groszowe.
Nic ciekawego, mimo że trochę w górę, to widzimy, że w skali roku praktycznie ten ruch wzrostowy nie jest znaczący. Nic tutaj nie widzę. Nie potrafię zrobić analizy na takiej spółce. Spółka Redan była fajna, jak była po 2 zł. To na pewno, tak? Jak mówią, dobrze to już było i tak właśnie było w tych miejscach. Okrągły poziom 2 zł. Aktualnie mamy inne zmartwienia, czyli okrągły poziom 2,50, ale tym razem w charakterze oporu. I kolejny opór na 2,75 też mogący troszeczkę zatrzymać rynek. Nie wygląda to źle, ponieważ trend cały czas mniej więcej się utrzymuje. No ale jest już tak lokalnie drogo, tak? Czyli ktoś, kto posiada akcję, nie wygląda to wcale źle, z ewentualną opcją jakiejś niedużej korekty w najbliższym czasie. Dla osób, które by chciały kupić, raczej bym zaczekał na troszeczkę spadek cen. Stal Export, czyli też spółka z niedużą płynnością. Widzimy, że przeważają świece zielone, bądź też świece bez korpusów, których jest całkiem sporo. Aktualnie prostokąt, górne ograniczenie prostokąta. Możemy sobie jakiś prostokąt narysować. No i też kwestia wybiciowa, tak? Czyli jeśli się wybije, to będzie trend, ale lokalnie to jest drogo, a nie tanio, tak? Tanio to by było bliżej 2,40, 2,35, a nie 2,60. Spółka Ursus, jakiś dziwoląg. Ursus rósł bardzo dobrze tutaj, o tym się wtedy mówiło, wszyscy mówili nagle, że Ursus jest fantastyczny, były pytania o Ursus. Poza tą jednorazową zmianą o 75% na sesji jest to ruch spadkowy, tak? Czyli mamy ruch spadkowy, jakieś dziwne, dziwne zdarzenie na rynku. Zobaczymy, może się uda podejrzeć, co to za zdarzenie. Nie uda się. Niemniej nic szczególnego nie widzę. I spółka Wawel, czyli tradycyjnie trend wzrostowy. Mówiło się, że 1000 zł to już jest maks. Aktualnie cały czas w dobrą stronę. I tutaj ta analiza typowo dla spółek w trendzie, to znaczy nie ma znaczenia, że jest blisko swoich maksimów, ponieważ w przeszłości wielokrotnie te swoje maksima przebijała, więc jak najbardziej jest to do zrobienia po raz kolejny. Oraz lokalnie trochę drogo, ponieważ nie jesteśmy na dolnym ograniczeniu linii trendu, tylko bliżej, może bliżej środka. To tutaj nawet nie ma sensu rysowania tej linii trendu, ponieważ musiałaby ona być wieloletnia. W każdym razie na pewno nie jest lokalnie tanio, raczej lokalnie średnio drogo. Jeśli ktoś chce kupić tą spółkę na miesiące bądź lata, to powinno mieć to mniejsze znaczenie, ale spekulacyjnie, krótkoterminowo wstrzymałbym się do jakiegoś powrotu do okrągłego, przebitego poziomu, jak to miało miejsce na przykład przy cenie 1100, kiedy mieliśmy tutaj poziom, tu okrągły poziom i wtedy ryneczek idealnie zatrzymał się właśnie na tym poziomie. Ja wolę zdecydowanie bardziej takie sytuacje niż takie sytuacje. No ale to myślę, że już z moich nagrań wiecie. Tak więc to wszystko na dzisiaj. Przelecieliśmy wszystkie spółki. Jeśli nie jesteście pewni, czy jakaś spółka była, rzućcie okiem, być może była i być może powiedziałem, że mnie nie interesuje, więc no jest ryzyko, że spółki, o które będziecie prosili, nie będą się pojawiały, tak? Bo po co, skoro już omawiałem tydzień temu i powiedziałem, że tam nic ciekawego nie widzę i ta sytuacja się nie jest w stanie zmienić przez najbliższe miesiące. Na razie trzymajcie się ciepło, propozycje kolejnych spółek zgłaszajcie do piątku, do wieczora i mam nadzieję, że w weekend pojawi się nagranie. Do usłyszenia.